<laughs> No cześć. Dark Messiah działa. Boże, znalazłem płytę. <laughs> Czas na nowy odcinek. I ty zresztą chyba ostatni odcinek Dark Messiasza. E, serdecznie was zapraszam na finał. E, ostateczne starcie. O ile będzie starczy, starcie. Nie wiem, jak to się kończy i tylko tak mówię. No, no to... Ready? Hu, hu, hu. Dobra. Ach, mam cholernie złe przeczucia. Ciekawe, co będziemy musieli tu robić. Okej. Tam ktoś sobie chodzi. Biegniemy tu. Ciekawe, czy to będzie ostatni odcinek. What? Jezu, już nie pamiętam, jak się gra. Dla tych, którzy oglądają to pierwszy raz, z Dark Messiaszem był... Było. Przerwy z jakieś, no, powiedzmy na oko. To się da zwalić? Znaczy, to dziwnie zabrzmiało. Tym się kopie, tym się bije. Z Dark Messiaszem było około chyba dwa miesiące przerwy, jak nie więcej, o ile się nie mylę. Co się czym robi? Masz jakiś klucz? Wątpię. Wątpię. E, buteleczki z życiem. Dwie. Aż dwie. Ogarnijcie to. Tarcza się zawsze przyda. Jak coś, to do leczenia przycisk jest siedem. Ała, bolało mnie to. O, bardzo dużo życia. Aż siedem H P. Podoba mi się. Dobrze, jedziemy dalej. A, czyli schodzimy coraz niżej i niżej. No nie! O, dziękuję. What? Uuu, hu, hu, hu. Cios wyskoku. Zawsze rządził. Czuję się taki pełny siły i w ogóle. Nie wiem dlaczego, nie pytajcie mnie. Ale aż chce mi się grać w Dark Messiasza. Szok. Zawsze mi się chciało. No, cios wyskoku. Cios z boku. Kopłem butelkę. Dlaczego? What? Aha. Trzymałem cię. Okej. Lol. Dajcie mi to. Daj mnie to! Tu mam iść?
Tu się boję. <laughs> Tu też. Pójdziemy tu. Tam pewnie był jakiś artefakt, ale akurat zależy mi na szybkim skończeniu gry, nie zwiedzaniu, ponieważ czuję, że jestem na siłach przejść tą grę. Więc wszystko luz, spoko, bajera. Zresztą nie mam za dużo czasu, a chcę nagrać, ponieważ pewnie czekacie na odcinek. Znaczy nie wiem, czy czekacie, czy już przestaliście czekać, ponieważ to jakiś czas już nie było odcinków. A, zasło mi w gardle. O, dzień dobry. Hmm. Marnie mnie to wygląda. Ale cóż. Ty mi źle wyglądasz szczególnie. Z tobą nie chciałbym mieć do czynienia. Z tobą również.
This is
Tutaj, mój panie, mój najdroższy cienisty czerep wzywa cię.
Skull of Shadows.
Nas wzywa, weź go.
It calls to you.
Dobrze, wezmę go, moja kochana.
To us. Take it up. We're stronger now. More powerful.
Będę cię rżnął. Nie, nic nie mówiłem.
Arantir's death magic cannot strike us down. Together we are invincible.
What? Nie, nie, nie. Dobra, działa. Świetna robota. Narwhals, narwhals swimming in the ocean. No, gdzie teraz? O, przeszedłem sobie. What? Fuck, no, no. <laughs> A gdzie jest save? Dobra, jedziemy dalej. O, dobra. Jesteśmy tutaj. Czy trzeba przebiec korytarz? Teraz postaram się nie spaść, obiecuję. Chyba. <laughs> Dobra, teraz tu. Tu? Tutaj.
This is it, my lord.
Hmm, hmm.
The Skull of Shadows. It calls to you. To us.
Troszkę mi sprint wyszedł. O, tędy schody w dół.
Take it up. We're stronger, more powerful.
Bajera.
Arantir's death magic cannot strike us down.
Cywilizowany człowiek, a nie kurde. A.
Together we are invincible.
Uhuhu. Pozdro sześćset. Och, son of a bitch. Son of a bitch. Say hi. Och, you fucking... Co ja tak powoli to przeładowuję? By the way.
Yeah, man! No! No! Nie! Nie! What? Ciągnij się, pucuj się! Pucuj, pucuj, pucuj. Tu gdzieś stałeś. Chyba cię trafiłem nawet. Gdzie jesteś? Daj mnie to. Och, fuck you. Piece of shit. O, o, o. Yo. He. He. He, he. He, he. O! No gdzie w nagrobek, świnio? A zresztą. Buja kasza. Kto jest odporny na magię? Kto? A, to ja sobie mam to wziąć. Wezmę. O, to nie z tej strony. No! O, dobra. Rozumiem. To nie w tę stronę. Może mam w to strzelić. Nie. Chyba mam go zabić po prostu. Yy. Można coś na niego zrzucić, czy mam tak się męczyć? Powiedzmy, że stoisz tu. Gdzie sto... O, tu jesteś. Ha. Ślicznie zarobiłeś. Nie! Nie! Lecz się, Kamil, lecz się! O, nie mogę tędy przejść. Może musisz trafić w bramę, czy coś? Jakiś taki element. Uuu. Uuu. Kretyn. Kretyn. Piece of shit. O, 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 o. Jest, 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 jest. Teraz ci tylko trafić. Padł, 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 dławiłeś się, chwiem. Ha. Ha. Mm. Nigerze, nie. O, byłem zatruty? Czemu ja cię mieczem nie walnę? I tarczą. Tarcza mi coś da. No nie! Pucuj się. Chodź tu. Żebym ja ciebie z łuku bił. Ja. Trochę zręcznościowa ta walka bardziej.
Skoro masz ją do pomocy, to druga szansa. Ja również wezmę sojusznika. Ja palę twojego sojusznika. Dawaj go. Dawaj go. Daj sojusznika. What the fuck? Nie ma takich sojuszników. What the fuck? Widzę, że muszę do ciebie pruć ile wlezie. Au! Charlie beat me. Nie ma takiego bicia. <laughs> Pocieszne. Lecz się, lecz się. Zniknął! Zniknął! Daj, potato. Daj. Daj. Jak to znowu? Nie! Piece of shit! Znowu zniknął. Znowu! Mana, mana, mana. Wow! Pucuj się, pucuj się, pucuj się, pucuj się. Nie ma tak, nie ma tak. Twój so sojusznik jest lepszy od mojego. Zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię. Jest, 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 zabity jesteś. Pozdro sześćset. No, więc kończymy grę. Tararararata.
I'm not sure that's a good idea.
Dobra, umieraj szczęśliwie.
Ashan will be in very good hands. <laughs>
A, czekajcie. E, chwila. Bo ja mu może nie chcę tego oddawać. E, użyj czerepu na ołtarzu, aby samego poniesie go, bądź też zabierz go z piramidy i uwolnij sobie. Później no... Ja chcę go umieścić na ołtarzu i sam nim rządzić. Pozdro! <laughs> Haha, yo stary.
Ten centuries shall the fortress stand, walls of spirit wrapped in walls of fire. And horned lords shall bow their heads to one not yet born of the darkest sire. One century of blood and strife, the moon shall darken and none know why. The resting place at last is found of the seventh who soared so high.
Run! Run, my love! Get us away from here!
Enough! I do not seek your path, Father. I seek my own way, and I shall carve it with the stone. From greed or fear, he will decide, the Chained One is left alone. The relic's power yet untapped, and Ashan's fate still yet unknown.
No właśnie, przeszedłem grę Dark Messiah Might and Magic. Uuu, napisy końcowe, jak widzicie, bardzo fajna gra. Bardzo miło mi się grało, chociaż ją przechodziłem dobry kawał czasu. Nie miałem płyty, cholera jasna. No nie, no grę ocenia, no dziesięć na dziesięć normalnie za, za sam tryb walki, no on jest cudowny. Nie ma innej gry, w której tak się fajnie walczy mieczem. Oblivion wymięka. Teraz wyjdzie Skyrim, może będzie lepiej, nie wiem. No, to ja się z wami żegnam. Yy, Czarna z nami została. Pokonaliśmy ojca, jest wszystko fajnie. Będziemy mieli małe dzieci i dzieci też będziemy gwałcić. Dobra, nieważne. Dzięki za oglądanie. Kto wytrwał do końca wszystkich odcinków, bardzo mi miło. Komu się podobało, komu nie, też dziękuję, chociaż coś zobaczył. Nie wiem. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Zakończyłem Dark Mesjasza. Żegnam się z wami. Cześć.